Pobudka, szkoła, praca, sen. Pobudka, szkoła, praca. I tak nieustannie. Pobudka, szkoła, praca, sen. Każdy dzień wygląda tak samo, ciągle tylko gdzieś biegniemy, mijają minuty, godziny, dni, lata, ulatują. Czas przesypuje się przez nasze ręce jak piach. Niby czegoś szukamy, niby jesteśmy szczęśliwi, a tak naprawdę tylko udajemy. Udajemy, że coś robimy, że działamy, że się rozwijamy. A gdzie jesteśmy? Nadal w tym samym miejscu, wciąż powtarzając te same czynności, błędy. Nie mamy czasu dla innych, a nawet dla siebie. A gdyby tak nagle się zatrzymać, otworzyć oczy, spojrzeć na świat jak dziecko, zauważyć piękno? Gdyby tak znaleźć swoją pasję, następnie zrobić krok do przodu i zacząć marzyć. Następnie jeszcze jeden krok i zamienić marzenie w cel. Unieśmy ręce i latajmy. Oczywiście każde marzenie to również upadki. Bardzo dużo ciężkiej pracy, a przede wszystkim walki z samym sobą. Jednak potknięcie to też zwycięstwo. Zwycięstwo, które odniesiemy, jeśli tylko zrobimy krok do przodu. Nie bójmy się szukać pasji. Tańczmy, malujmy, uśmiechajmy się, działajmy, bo życie jest tylko jedno.